Dzień dobry, kochane koziorożce, witajcie bardzo serdecznie. Ja Was zapraszam na czytanie lutowe i zapraszam Was także do moich usług, do czytań indywidualnych, rozmów telefonicznych, przeznaczenia duszy, czytań miłosnych, rocznych. Wszystkie informacje na temat moich usług znajdziecie w opisie pod filmem lub na królowamocy.com. A teraz sprawdźmy sobie energię na bieżący miesiąc. Oczyszczam kartę i popatrzmy. Koziorożce. Słoneczne, ascendentalne, księżycowe. Jaki dla Was będzie luty? Jaki będzie luty dla koziorożców? Popatrzmy sobie na energię bieżącego miesiąca. Dwójka kielichów. Słuchajcie, no miesiąc zapowiada się całkiem dobrze. Powiedziałabym bardzo ciekawie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, moi drodzy, mamy poczucie, że odnaleźliśmy w naszym życiu bratnie dusze. To może być na poziomie miłosnym, to może być na poziomie zawodowym, przyjacielskim. Po prostu czujemy, że jesteśmy rozumieni, że mamy ludzi, którzy tak jakby odbierają nas telepatycznie. Dwójka kielichów bardzo często mówi o także zakochaniu, o nowych projektach, o tym, co jest w takiej fazie początkowej. Ale to, co właśnie jest w tej fazie początkowej, pokazuje się jako bardzo obiecujące. Tutaj mamy współpracę, tu mamy pokazane partnerstwo także, dużą satysfakcję związaną ze współpracą z innymi ludźmi, czy też jeżeli chodzi o relacje z innymi osobami, tak? Po prostu jest tutaj pokazana energia satysfakcji. Możecie także, słuchajcie, rozpoczynać tutaj nowe projekty zawodowe, czy też nową pracę. Jak najbardziej tak. Tutaj jest porozumienie. Porozumienie, pojednanie, energia pokoju, spokoju, równowagi, ale to, co myślę, że najważniejsze, to tego, że nie jesteście w tym miesiącu sami. Jesteście po prostu z osobami, które Was naprawdę bardzo dobrze rozumieją. Zobaczmy, kochane koziorożce, co w takim razie dalej tutaj chciałoby być powiedziane dla Was. Popatrzmy.
Karta wieża. No właśnie, czyli coś będzie się też kończyło w Waszym życiu. Być może jeden obszar Waszego życia zamyka się, rozpadają się stare relacje, trudne sytuacje odchodzą do przeszłości. Tutaj słuchajcie, coś, co Wy możecie na przykład uznawać za katastrofę, za dramat życiowy, za niepowodzenie, w swojej istocie będzie robiło miejsce dla nowego początku, dla nowych relacji, nowych pomysłów, nowych projektów, nowego także uczucia. Odbudowanie Waszego życia po jakichś trudnościach, które tutaj się pokazują. Karta wieży zawsze mówi o tym, że tutaj, słuchajcie, jest Boża ingerencja. Wieża przychodzi wtedy, kiedy my zbyt długo zwlekamy sami z jakimiś ważnymi tematami, z jakimiś ważnymi decyzjami, kiedy sami na przykład mamy problem, by coś odpuścić, czy też coś zmienić w naszym życiu, poprawić. I wtedy właśnie przychodzi energia wieży, czyli taka odgórna ingerencja, która mówi tak, no dobrze, nie zmierzyłeś się z tym, drogi człowieku, no to my Ci pomożemy. Zrobimy to w sposób bardzo spektakularny, natomiast w tej konsekwencji on będzie dla Ciebie dobry, będzie dla Ciebie korzystny. Karta wieży mówi o uwolnieniu, mówi o tym, że także tutaj pewne struktury będą się zmieniały w lutym na Waszą korzyść. Zobaczmy w takim razie, co ma Tobie przynieść ta energia wieży, tych wielkich zmian, które tutaj się pokazują dla Ciebie. Co ma Tobie to przynieść? Co ma Tobie to dać dobrego i pozytywnego? Dwójka mieczy. Powiem tak. Zostanie tutaj podjęta jakaś decyzja. Ważna decyzja zostanie podjęta. Pewne sprawy, których być może do tej pory nie widzieliście jasno, zostaną przez Was zauważone w sposób bardzo dokładny, szczegółowy, jasny i klarowny. I mam takie poczucie, że Wy będziecie tutaj, pomimo być może jakiejś takiej energii lekko konfliktowej gdzieś w tle, będziecie tutaj dążyć do równowagi i będziecie tą równowagę uzyskiwać, jak najbardziej tak.
Dwójka mieczy, słuchajcie, mówi o tym także, że tutaj właśnie zostanie tak jakby zawieszony pewien konflikt, zakończony pewien konflikt, broń zostanie zawieszona i pojawia się energia pokoju i równowagi. Więc jeżeli macie tutaj jakieś takie trudne sprawy, trudne sytuacje, to powiedziałabym, że to, co dobrego tutaj idzie, to to, że pewien konflikt zostanie zażegnany. To może być nawet konflikt, który Wy przeżywacie w sobie. Tak? Lub też pomiędzy Wami a kimś z zewnątrz. Z kim na przykład budowaliście dom, czy firmę, czy jakąś relację. Dwójka mieczy bardzo często też mówi o sprawach formalnych, o ingerencji albo właśnie urzędu, albo prawników, ale to pokazuje się w kontekście pozytywnym, tak? To jest coś dobrego. Dwójka mieczy jest czymś dobrym. Dobrze. Zobaczmy, moi kochani, w takim razie, na czym warto opierać działania w tym miesiącu, by właśnie wejść w tą energię równowagi i pokoju. Na czym warto opierać działania. No właśnie, trzeba nauczyć się, słuchajcie, patrzeć na trudne sprawy z innej perspektywy. Z innej perspektywy, po prostu. Powiedziałabym, że potrzeba większego dystansu tutaj zaznacza się jako ważna, jako kluczowa. I powiedziałabym, że no właśnie te trudności tak jakby wcale nie są w swojej istocie czymś nie do przejścia. Nie są tak naprawdę trudnościami. One pokazują się po to, żeby tak jakby Ciebie dobrze ukierunkować. W ten sposób, poprzez właśnie manifestację pewnych trudności, Wszechświat Ci pokazuje, że coś nie jest być może dla Ciebie, tak? Więc jest tu też powiedziane, że nie warto tak bardzo kurczowo się czegoś trzymać, czy też obstawać bardzo mocno przy swoim stanowisku, przy swoim zdaniu, jeżeli widzisz, że coś upada, że coś nie ma sensu. I tu właśnie chodzi o przyjęcie innej perspektywy, o zatrzymanie się na chwilę i popatrzeniu na coś zupełnie inaczej niż do tej pory. No dobrze, no to zobaczmy, co ma Tobie ta nowa perspektywa patrzenia wnieść. Co ona ma Tobie wnieść? Zobaczmy, co ta nowa perspektywa patrzenia ma Tobie wnieść.
Ma Tobie wnieść uzdrowienie emocjonalne. Być może także oczyszczenie swojego serca. Być może właśnie połączenie się z intuicją, bo jest jeszcze tutaj taki aspekt, że Wasz umysł może Wam podpowiadać różne trudne myśli, może gdzieś powodować, że Wy właśnie nie słyszycie własnej intuicji, jak najbardziej. A tu Królowa Kielichów mówi o tym, że należy na pewne sprawy popatrzeć właśnie w połączeniu z własną intuicją. Nie z umysłem, który wyuczony szepce nam do ucha różne podpowiedzi, tylko właśnie z portalem serca, z intuicją, tak? Jak Ty się z czymś czujesz, nie co o tym myślisz, tylko jak Ty się z tym czujesz, co czujesz, kiedy właśnie popatrzysz na daną sprawę z innej perspektywy. Królowa Kielichów także może mówić o tym, że tutaj lekarka, terapeutka, energia psychologa, doradcy, osoby, która zajmuje się także ezoteryką, może Wam pomóc zobaczyć inną perspektywę, przyjąć nową, tak jakby pozycję w Waszym życiu. Ale tutaj też jest powiedziane właśnie, że popatrz na to przez pryzmat własnej intuicji, połącz się z własną intuicją. Zobaczmy, co powinno odejść do przeszłości. Zobaczmy, co powinno odejść do przeszłości, kochana koziorożce, byście mogli tutaj właśnie przyjąć tą energię pojednania. As kielichów, czyli tak, szanse, uczucia, które okazały się bezpłodne, bezproduktywne. Od tego należałoby tutaj, kochani, odejść. Jeżeli coś nie przynosiło Wam tego spełnienia uczuciowego, radości, nie dawało Wam przyjemności, nie było Waszą na przykład pasją, czy też okazało się złudnym uczuciem na przykład, bo tutaj może także wchodzić w grę poczucie bycia oszukanym, tak? Tak też poczułam. Jeżeli chodzi na przykład o jakieś kwestie uczuciowe, czy jakieś kwestie związane z nowymi możliwościami, które miały być obiecujące, które miały być właśnie fajne, a okazały się niekoniecznie dobre i trafione, to tutaj jest powiedziane, że jakby to należałoby pożegnać.
To, co palcem na wodzie pisane. Tak? Zobaczmy w takim razie, o czym warto myśleć, kochane koziorożce, by tutaj w tym miesiącu pięknie oczyścić swoje serce. O czym warto myśleć? Czwórka buław. Warto myśleć o poczuciu bezpieczeństwa, o budowaniu tego poczucia bezpieczeństwa. Być może warto także pomyśleć o własnym domu, o miejscu, w którym mieszkasz, ale i także o ludziach, z którymi mieszkasz. Być może jest tutaj potrzeba także, słuchajcie, większej tolerancji dla innych osób, ale też powiedziałabym, być może większa pewność siebie jest tutaj dla Was wskazana. Żebyście mogli także przyjąć inną perspektywę patrzenia na pewne ważne dla Was tematy, powiedziałabym, że jesteście zapraszani do wyjazdu za miasto, pobycia właśnie w energii przyrody, gdzie będziecie mieli możliwość po prostu odetchnąć. Jak najbardziej tak. Czwórka buław, słuchajcie, też mówi o potrzebie właśnie zakończenia pewnych planów i rozpoczęcia nowych przedsięwzięć, bardziej bym powiedziała obiecujących czy też wnoszących więcej stabilizacji do Waszego życia. Ale tutaj się pokazuje jako ważna i istotna energia domu, Waszego domu, relacji z bliskimi osobami, gdzie jesteśmy jednak ukierunkowani na współpracę, na pojednanie, na budowanie wspólnie solidnych fundamentów pod nasze życie. Lub też tutaj się pokazuje jako ważna i kluczowa energia wyjazdu, oddalenia się od zgiełku i to Wam pomoże wyciszyć umysł, otworzyć serce i też pewne tematy tak jakby pozamykać i otworzyć się na coś nowego. Zobaczmy, jaki powinien być Wasz następny krok. Jaki powinien być Wasz następny krok? Zobaczmy. 10 kielichów. Tak, czyli jest tutaj potrzeba, słuchajcie, wprowadzenia do Waszego życia ciepła, Ciepła, miłości, przytulenia, zapewnienia opieki sobie, ale i też tym najbliższym osobom, których kochacie, które są dla Was ważne. Tak? I tutaj zobaczcie, nawet pies z kotem potrafią przytulić się do siebie i przy kominku odpoczywać, razem spać. Może Wy tego też potrzebujecie. No właśnie, bo tutaj, słuchajcie, tak jakby Wasze życie może właśnie przypomina pole walki, gdzie jest na przykład dużo nieporozumień, dużo konfliktów. Może jesteście też w trudnych sytuacjach, rozstania, rozwody lub też w ogóle takie poczucie, że tracę grunt pod nogami. No to jeżeli tak jest, jeżeli odnajdujecie się tutaj w tej energii, to jest powiedziane, że popatrz na to z innej perspektywy. Nie karm uwagą tego, co trudne, tego, co negatywne, bo wtedy wzmacniasz tą negatywną energię w swoim życiu. Przekieruj tę uwagę na miłość, na delikatność, na lekkość, na pasję, na przytulanie. Nawet jeżeli powiesz, że nie masz do kogo się przytulić, otul się kocem, otul się kocem, zapal świeczkę. Poczuj się bezpiecznie, poczuj się bezpiecznie. To jest dla Ciebie bardzo ważne i kluczowe w tym momencie, tak? Nawet jeżeli tutaj coś nie wypaliło, coś nie spełniło się, coś było obiecujące, a okazało się bezproduktywne, nieważne. Zadbaj o to, by czuć się dobrze we własnym domu, we własnym towarzystwie i z tymi, których kochasz i którzy kochają Ciebie. Na uczucia warto postawić w tym miesiącu i na własną intuicję. Dobrze, zobaczmy, moi drodzy, jak Wy widzicie siebie w tym miesiącu. Jak widzicie siebie w tym miesiącu? Zobaczmy. Koziorożce, jak widzicie siebie w tym miesiącu? Będziecie czuli, że macie moc. Będziecie czuli dużą siłę przebicia. I waszą mocą, kochani, w lutym jest łagodność. Łagodność nie oznacza słabości. Waszą mocą jest tutaj asertywność, energia delikatności, ale jednocześnie konsekwencji, determinacji i skuteczności. Tutaj mam poczucie, że Wy właśnie pójdziecie w tą stronę, że przyjmiecie tą inną perspektywę, być może sami nawet niektórzy zaskoczycie się, zdziwicie, że W obliczu trudnych okoliczności, czy też w obliczu sytuacji, gdzie coś się kończy, gdzie coś się zmienia, jesteście w stanie poczuć właśnie tą energię siły, tego powera. Ja mam takie poczucie, że Wy będziecie uważać i bardzo dobrze, i bardzo słusznie, że nie ma dla Was rzeczy niemożliwych, że jesteście w stanie pokonać każdą przeszkodę, każdą trudność. I myślę, że będziecie w tym bardzo zdeterminowani. Tutaj przy energii mocy ważne też jest takie świadome podejście do tej mocy. To znaczy, nie ulegajcie wybuchom złości, energii gwałtowności, impulsywności. Bo tutaj w energii mocy także wpisuje się też ten aspekt tej karty. Tu jest powiedziane, że naucz się także w lutym panować nad emocjami, dobrze nimi zarządzać, tak by rozumieć siebie, tak by rozumieć swoje emocje i nie tracić tej energii własnej, własnej mocy na właśnie takie niepotrzebne wybuchy złości, czy jakąś taką gwałtowność, czy też impulsywność. Także Wy będziecie uważali, że mimo wszystko dacie radę, że pokonacie trudności, że właściwie to wszystko, co się dzieje, to jest dla Was bułka z masłem, tak? Bo energia mocy właśnie mówi o wielkiej wierze w to, że ja sobie poradzę. I bardzo dobrze, kochane koziorożce, bo dokładnie tak też będzie. Cokolwiek tutaj się nie będzie działo, Wy będziecie sobie naprawdę bardzo dobrze radzić. Zobaczmy, jak tutaj otoczenie zewnętrzne pokazuje się w stosunku do Was. Otoczenie zewnętrzne. Piątka denarów. No tutaj z zewnątrz powiem, że płynie jakaś taka energia problemów finansowych, być może jakiegoś smutku. Może taka energia, która wskazuje na to, że tutaj w otoczeniu zewnętrznym będą osoby, które na przykład będą prosiły Was o pomoc, będą potrzebowały Waszego wsparcia, Waszej dobrej rady, tak? Waszej pomocy. Tutaj mamy energię, słuchajcie, mówiącą o tym, że Z zewnątrz, słuchajcie, płyną jakieś takie, powiedziałabym, problemy, tak? Tak jakby ktoś chciał, żeby jemu była udzielona pomoc. Zobaczmy, co dalej. Z zewnątrz, tutaj, trójka kielichów. Tak jakby, słuchajcie, ktoś z zewnątrz w stosunku do Was prosił Was o wsparcie, prosił Was o pomoc. Tak, tak, zdecydowanie tak. I myślę, że Wasza odpowiedź też będzie taka, że tutaj wielu z Was chętnie będzie chciało tej pomocy udzielić, bo tutaj mamy często pokazanych potrzebujących po prostu. A Wy tak jakby będziecie chcieli wnieść radość do życia tych osób, czy też w ogóle, tak? Być może osoby z zewnątrz będą widziały w Was dużo radości, dużo siły, dużo potencjału i będą także do Was tutaj zwracać się z różnymi pytaniami, może prośbą o wskazówki. Dobrze, zobaczmy, jaka jest nagroda, niespodzianka. Czwórka kielichów, czyli, moi drodzy, Wy osiągniecie stan równowagi emocjonalnej w lutym, pomimo pewnych wydarzeń, które tutaj się pokazują. Pokój, spokój, balans wewnętrzny osiągniecie. Wyjdziecie także z takiego świata wewnętrznego, w którym być może właśnie zamknęliście się na różne opcje, na różne szanse. Wyjdziecie z takiej energii apatii, zmartwienia, z energii czekania na pewne tematy, z no właśnie tak zwanymi założonymi rękoma. Tutaj przestajemy już tęsknić za przeszłością, za niespełnieniem uczuciowym, czy też za partnerem z przeszłości. Wychodzimy z tego i odbieramy nowe szanse i nowe propozycje, które tutaj nie spełniły się. Zobaczmy, czym są te nowe propozycje. Czym są te nowe propozycje? Królem kielichów, czyli dla wielu z Was może to także oznaczać propozycję uczuciową. Jak najbardziej. Tutaj manifestuje się, słuchajcie, dojrzały mężczyzna, który ma do zaoferowania swoje ciepło, swoje ramię, bezpieczeństwo emocjonalne. To może być ktoś z trygonu wody lub też z ascendentem w tych znakach, ewentualnie o takim charakterze. I mam takie poczucie, że właśnie tutaj jeden etap się kończy i jest na horyzoncie zupełnie ktoś inny pokazany. Może to także oznaczać, słuchajcie, przy energii Króla Kielichów, że jest tutaj ważna energia terapeuty, psychologa, doradcy, kogoś, kto właśnie pomaga nam dojść do równowagi, pokonać wewnętrzne lęki i uaktywnić także naszą kreatywność. Pokazać w tych trudnościach nowe możliwości. Tak? Tak też to tutaj widzę. Dobrze, nadzieje i obawy. Zobaczmy. Nadzieje i obawy. Szóstka denarów, czyli macie nadzieję. Macie nadzieję na równowagę, na dobre i korzystne współpracę, na balans pomiędzy braniem a dawaniem. Macie nadzieję na dobrą i solidną zapłatę za wykonanie Waszych usług. Macie nadzieję na bezpieczeństwo materialne. I myślę, że tutaj do tego będziecie, kochani, zdecydowanie i konsekwentnie dążyć. Popatrzmy, jaka jest rada dla Was na ten miesiąc. Rydwan, czyli działaj, idź w stronę sukcesu, dlatego że czeka Ciebie piękna nagroda w postaci właśnie uporządkowania pewnych spraw emocjonalnych i bycia obdarowanym uczuciami przez kogoś, a jeżeli jesteście mężczyznami, to mam poczucie, że tutaj Wy otwieracie się na uczucia, otwieracie swoje serduszko. Karta Rydwanu mówi o tym, że zmierzaj w stronę nowego początku, czeka tutaj Ciebie awans, sukces, pokonanie przeszkód, pokonanie trudności i podejmij działanie, weź odpowiedzialność za to, w którym miejscu swojego życia jesteś i w którą stronę zmierzasz. Dobrze, moi drodzy, teraz jeszcze z kart romantycznych przesłanie dla Was na luty. Zobaczmy, jakie jest tutaj przesłanie. Miesiąc miodowy, czyli jest tutaj też powiedziane, że zadbaj o to, aby w Twoim życiu właśnie była miłość, radość, lekkość, przyjemność. Ciesz się życiem, twórz piękne chwile, które będą warte później wspomnień Twoich. Zadbaj o to, by każdy dzień Twojego życia był jak miesiąc miodowy.
Tak, i dlatego karta Rydwanu też mówi o tym, że tutaj należy przejąć odpowiedzialność właśnie za to, jak wygląda Twoje życie. A w tych okolicznościach trudnych odnaleźć nową perspektywę i pozwolić sobie na uwolnienie swojego smutku, przywrócenie siebie do równowagi, zostawienie tego, co okazało się bezproduktywne i wykrzesanie z siebie mocy i siły, która uaktywni się u Was w lutym pod wpływem właśnie różnych pozornie trudnych zdarzeń, bo one mają tutaj w Was odpalić Waszą siłę, Waszą moc. Dziękuję Wam, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam Was do moich usług, do czytań indywidualnych, przeznaczenia duszy, czytań rocznych, miłosnych. Wszystkie informacje o moich usługach znajdziecie na krolowamocy.com lub w opisie pod filmem. A na dzisiaj bardzo Wam dziękuję i życzę pięknego miesiąca. Buziaczki, całuski i do zobaczenia. Pa, pa!